Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pet Simulator Z i dzisiaj zrobimy coś, co chciałem zrobić już dawno temu, ale niestety nie miałem takiej możliwości, bo kiedy kupiłem admin panel, to zostałem oszukany i po prostu to nie działało. Dzisiaj dostałem admin panel za darmo, po prostu admin tych trybów, które tutaj tworzy, tych Pet Simulator Z, dał mi taki admin panel, więc dzisiaj porobimy sobie wszystko, co po prostu zechcemy, więc zapraszam was na taki totalnie fun odcinek, ale to nie wszystko widzowie, ponieważ będzie można też wygrać huge'ika, więc zostańcie do końca i wam powiem, jak to zrobić. Dzisiaj od Merezika będzie huge'ik i ktoś mi w ogóle wysłał gifty, bo jakby już tutaj grałem i nie wiem, no dobra, wezmę sobie te dwa gifty, skoro ktoś mi wysłał, to okej, niech będzie, ale słuchajcie, oczywiście dzisiaj pobawimy się admin panelem. Jakby ktoś nie wiedział, co to admin panel, to jest to panel, na którym możemy po prostu przyzwać sobie jakikolwiek peciszek, jaki chcemy, dosłownie. Wszystko, co zechcemy, możemy po prostu przyzwać, no i dzisiaj to po prostu sobie przetestujemy, ale tutaj jest pełno rzeczy, po prostu aż za dużo. I tak, pet ID jak sobie damy i zobaczymy Titaniki, bo to nas najbardziej interesuje, to mamy na przykład Titanic Hippomelon, Titanic Capybara, czyli nowy Titanic, Titanic Lucky i to wszystko sobie posprawdzamy tak szczerze. Nie wiem, czy jak to się klika, to chyba się to kopiuje. Nie, generalnie dajemy chyba tak. I teraz słuchajcie, spawn, tak? Coś takiego się robi. Nie wiem, nigdy jeszcze nie używałem, ale słuchajcie, w sensie naprawdę, nigdy jeszcze nie używałem admin panelu. Mamy +1 Titanic Lucky, ale go tu nie ma, nie wiem czemu. Ej, dlaczego to nie działa? Może ja coś źle robię? Nie, ja muszę widzowie to sprawdzić koniecznie, bo to nie może tak być, że mam ten admin panel i ja nie umiem się nim <laughs> posługiwać, bo to będzie mega dziwne. Czekajcie, no bo jak daje się tak, no to na przykład jeden, co nie? W sensie, że jeden Titanic Lucky, no i dalej go nie ma, ciekawe. Dobra widzowie, wiem, co źle robiłem, po prostu źle to wpisuję. Trzeba tutaj dopisać rarity na normal, przecież rarity wiadomo, że normal na przykład chcemy i chcemy takiego normalnego Titanic Lucky, więc klikamy i po prostu w tym momencie za nami się ten tutaj kochany mordeczka pojawia, że tak powiem. I zobaczcie, w tym momencie możemy sobie usiąść po prostu na Titanic Lucky. To jest naprawdę mega przyjemna sprawa, jak widzicie, bo on wygląda cudownie. Jak miałbym pieniądze, to bym kupił tego pluszaka, ale niestety jestem biedakiem aktualnie. Także widzicie, no mamy nowego Titanic Lucky. Oczywiście te sobie w sobie usuniemy i tak mamy admin panel, możemy sobie wszystko przywrócić. Zbierzmy najbardziej zbagowany team, jaki tylko można dzięki admin panelowi, po prostu. Na admin panelu sobie sprawdzimy, o co tutaj chodzi. Titanic Hippomelon myślę, że też możemy wziąć tak po prostu. Czemu by nie? To jest 3003 na normal, możemy też Rainbow pewnie albo Golden. Mamy Titanic Hippomelon. Po ile on chodzi? 9.3T do 10T i 6.35T do 7.36T. No niezłe ceny, a ja po prostu mam to totalnie za darmo. To jest najbardziej z tego wszystkiego śmieszne. Titanic Capybara 3009 widzowie, więc lecimy 3009 i sprawdzamy, jak nam to tutaj będzie wyglądało. Spawnujemy i zobaczmy tego Titanic Capybarę. Nie no, Capybara to jest po prostu cudowna. Jeszcze siedzimy na jego pomarańczy, <laughs> czy tam na jej pomarańczy. Nie no, naprawdę super to wygląda. Też mi się podoba to, że tutaj w tym Pet Simulatorze dosłownie możemy stać na desce i jeździć na Titanicu tak jak w Pet Simulator X i to jest bardzo przyjemne, bo w większości tych Pet Simulatorków no nie idzie tego zrobić. Dobra, teraz tak, słuchajcie, idziemy dalej i mamy na przykład Titanic Anime Monkey.
No dobra, to sprawdźmy to anime. 4013 widzowie. Będziemy mieli najdziwniejsze po prostu wszystkie pety, jakie tylko się da. Spawnujemy i jak on wygląda? O, ale on wygląda kozacko. Ej, dobra, co jest? Ja wiem, który to jest, bo to jest normalny peciszek, w sensie on był mały, ale tutaj to po prostu wygląda cudownie. Ej, szczerze, jeździłbym na takim, totalnie. Wygląda jak jakiś Saiyanin. <laughs> Nie mogę, Saiyan totalny. Dobra, Titanic Error Cat, Titanic Hubert, no to znamy, tego nie będziemy przywoływali. Titanic Dominus Astra, Titanic Pixel Cat, to jest ciekawe, 4007 i 4008. Mamy Titanic Inferno i mamy też Titanic, słuchajcie, 4000 chyba Pixel Cat, tak? Tak, Pixel Cat i Inferno Cat. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie, no jakie Titaniki, no to jest po prostu cudowne. Zobaczcie, co się dzieje. Wiedziałem, że po prostu w tym filmie będę się dobrze bawił. W sensie totalnie fajnie jest sobie tak po prostu przywołać te wszystkie Titaniki, zobaczyć, co tutaj, wiecie, się dzieje. Titanic Angelus, Titanic Chameleon, a Chameleon, <laughs> Chameleon, Titanic Kawaii Cat. Ej, Kawaii Cat? Jak by on wyglądał? W sensie to musi być mega dziwne, nie? Sprawdźmy. Titanic Kawaii Cat, co jest? Ej, jak on wygląda w ogóle? Dobra, siadamy na niego teraz. Co się dzieje? Ej, mega ładny, naprawdę. Jakby wziąć wszystkie huge i przemienić na Titaniki, no to naprawdę wow. To po prostu wygląda, jakbym bugował tą grę i z huge robił Titaniki, dosłownie, to jest mega przyjemne, naprawdę. Sprawdźmy dalej. Titanic Easter Cat, Titanic Plush Egg, Titanic Hologram, no to znamy Blobfisha. Ej, w sumie Blobfisha bym wziął, jest mega paskudny, <laughs> ale wiecie, jest też bardzo taki pożądany, że tak powiem, mało ich jest, nie wiem, czy ich w Pet Simulatorze nie ma chyba tylko 10, także naprawdę ten Blobfish, widzowie, no powiedzcie, patrzcie, no czy te oczy mogą kłamać, czy ten po prostu niezadowolona mina może jakkolwiek kłamać, cudowne po prostu, naprawdę, jeżeli chodzi o Blobfisha, to mega, aż mi się język poplątał. Titanic Doodle Hydra, no to ta Hydra tak średnio, Titanic Cat, Titanic Machine Egg, co to jest? Ciekawe, co to jest, bo dziwnie to brzmi, w sensie wiecie, totalnie, nie wiem, bez sensu. Okej, nie działa to. Ewentualnie jakbyśmy wpisali może jeden czy coś. Albo bez tego, czekajcie, spawn. Nie działa. Dobra, czyli nie działa, czyli to jest po prostu coś totalnie zbagowanego. Titanic Hell Rock, co jest? Ej, dobra, to było 4.11, dobrze pamiętam? Tak, mamy Titanic Hellrocka i on istnieje. On naprawdę istnieje, nie no, co się dzieje? Po prostu mam Titaniki, które nie powinny być Titanicami. Co się dzieje? Titanic Balloon Cat to znamy. Neon Agony, Doodle Cat, okej. Banana, weźmy sobie bananę. W sensie bananę już chyba mieliśmy, tak szczerze. W jakimś odcinku po prostu go otworzyłem, więc no, nie jest to niczym specjalnym, ale na banana też fajnie tutaj sobie polatać. Sprawdźmy dalej. Titanic Banana Egg to nie. Painted Cat, okej, 4018. Ciekawe, w sumie taki wiecie, Picasso, zobaczcie, jaki elegancki. <laughs> I naprawdę, jak te Titaniki mega wyglądają, naprawdę ślicznie to wygląda, jak ma się tyle zbagowanych Titaników, bo inaczej tego nie nazwę, to jest po prostu, to wygląda jak zbagowane. Co my tu jeszcze mamy? Mystic Corgi i Titanic Cyan, okej, no to raczej wszystko takie znane. Titanic King Cobra, no to tego akurat nie znamy, więc sprawdźmy sobie to. I patrzcie, Cobra, która normalnie jest dostępna jako Huge Machine Egg, macie go jako Titanica. No czy to nie wygląda cudownie, widzowie? Same Titaniki.
Po prostu wszystkie zbagowane i wszystkie Merezik tutaj oczywiście sobie wylosował, wiadomo. Więc widzowie, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o moją armię Titaników, to naprawdę świetne. Powiem wam, że chyba, wybierzcie w ogóle w komentarzu, który najbardziej wam się podoba. Mi chyba ten. Szczerze, naprawdę. Ja Inferno Cata uwielbiam i mam go jako huge'a w Pet Simulator X, ale generalnie chyba najbardziej ten mi siedzi. Chociaż Lucky, no też mega wygląda, jaki on jest po prostu uroczy, nie? Naprawdę świetnie to wygląda, widzowie. No ale dobra, w każdym razie troszkę się pobawiliśmy admin panelem, to mi się po prostu podoba. No nie musimy sobie tutaj waluty dodawać, bo waluty mamy mnóstwo na tym serwerze i słuchajcie, że takie, pamiętajcie, że takie po prostu tryby są for fun, żeby nie było. <laughs> Więc generalnie lecimy do naszego Pet Simulatorka X i już wam mówię, o co chodzi z losowankiem, bo mam coś dla was. I tak jak widzowie mówiłem, jesteśmy już w Pet Simulator X, ponieważ chcę wam coś ważnego powiedzieć, ponieważ powinniście widzowie wziąć w tym udział. Wiadomo, że każdy ma szansę, co prawda wiadomo, że nie jest jakaś ogromna, bo dużo osób bierze udział w takich rzeczach, ale pamiętajcie, żeby brać udział, no bo kto wie, może do was się właśnie szczęście uśmiechnie, widzowie. Ja totalnie losowo zawsze wybieram i generalnie mam dla was takiego huge Hellroczka. Jako że odcinek był o Titanic Huge Hellrocku, znaczy Titanic Hellrocku, no też o innych, ale wiecie, o co chodzi, jakby Titanic Hell Rock to coś, co jest totalnie zbagowane i czegoś takiego raczej się nikt nie spodziewał, więc mam też dla was tutaj do rozdania, dla widza, proszę bardzo, Agility 1, no wartość jest ogromna, bo prawie 30 milionów, widzowie, możecie sprzedawać go po 26,8, jeżeli nie chcecie go mieć, a żeby go mieć, to i tak się mega opłaca. Hellrocki mega są teraz drogie, więc co wystarczy zrobić? Zostawić łapę w górę pod tym filmem, obejrzeć ten film do końca, co już zrobiliście. No i generalnie widzowie też dziękuję za wszystkie wasze gifty tutaj ze skrzynki, ja je odbierałem wcześniej, pozdrawiam każdego, kto wysłał, naprawdę grube prezenciki, jak na przykład 3B, naprawdę dziękuję i za takie grube to naprawdę powiem wam, że no aż serduszko rośnie, że tak chcecie tutaj mi pomagać z contentem, bardzo dziękuję. No i generalnie chcę wam podziękować właśnie takim losowankiem, więc to jest dla was widzowie subik na kanale 100 tysięcy, jak wbijemy, to robię jeszcze większe losowanie na dwa huge, to takie większe, więc subujcie koniecznie, a ten Hellrock no w sumie czeka na was widzowie, więc no piszcie swój nick w komentarzu oczywiście, zostawcie łapę, suba, no i ja dziękuję wam za obejrzenie tego filmu, bo generalnie to już by było na tyle. Czekamy na evencik, bo za niedługo będzie update, także to będzie naprawdę gruby event. W końcu potwieram sobie jakieś jajka i to mnie mega jara. 16 godzin widzowie, jak to nagrywam, więc do usłyszonka i cześć.